O brytyjskiej rodzinie królewskiej znów jest głośno, nie tylko za sprawą serialu The Crown, ale również decyzji księcia Harry'ego i jego żony o wycofaniu się z życia publicznego. Czy to pierwsza para, która zdecydowała się na taki krok? Jakie jeszcze sekrety skrywa ta potężna familia? Dziś poznacie 10 sekretów brytyjskiej rodziny królewskiej. Numer 10. Abdykcja i naziści. Jak być może pamiętacie z poprzednich odcinków, król Edward VIII, by móc być ze swoją wybranką, Wallis Simpson, zrzekł się w 1936 tronu. Jednak cała ta sprawa ma także kilka mniej romantycznych niuansów. Późniejszy książę Windsoru, jak tytułowano po abdykcji Edwarda, pozostawał w przyjacielskich stosunkach z Adolfem Hitlerem. W 1937 odwiedził, mimo przeciwnych zaleceń ze strony brytyjskiego dworu, III Rzeszę. Z czasów tych zachowały się zdjęcia, na których Edward VIII wykonuje niesławne nazistowskie pozdrowienie. Jak informuje Wikipedia, niektórzy historycy sądzą, że w przypadku zwycięstwa Niemców na Wyspach Brytyjskich tron powróciłby w ręce Edwarda. Numer 9. Sekretny film. Ci z Was, którzy śledzą serial The Crown, pewnie kojarzą ten wątek i mimo że niektóre wydarzenia w serialu nieco rozmijają się z prawdą, to kręcenie dokumentu o prywatnym życiu rodziny królewskiej naprawdę miało miejsce. W latach 60., jak pisze na portalu The Mirror Zoe Forsey, ekipa zdjęciowa spędziła 18 miesięcy towarzysząc królowej Elżbiecie, księciu Filipowi oraz ich dzieciom. Nagrywano m.in. ich posiłki czy czas wolny. Dwugodzinny film Royal Family wyemitowano na antenie BBC 21 czerwca 1969. Obejrzało go wówczas 37 milionów widzów. Wkrótce jednak królowa uznała, że decyzja o sfilmowaniu prywatnego życia była błędna i od tego czasu film w całości nigdy nie był emitowany. Numer 8. Najbogatsza osoba w rodzinie królewskiej. To wcale nie sędziwa królowa, a czteroletnia księżniczka Charlotte, drugie dziecko i jedyna córka księcia Williama i księżnej Kate. Jak pisze Jaina Taylor Smith z kanadyjskiej edycji Reader's Digest, majątek dziewczynki szacowany jest na 5 miliardów dolarów. Wartość tę oblicza się na podstawie wpływu dziecka na brytyjską ekonomię. Charlotte swoim dziecięcym urokiem już dorobiła się statusu ikony, a jak możemy wyczytać w magazynie Marie Claire, 1 na 5 brytyjskich rodziców wzoruje styl swojego dziecka właśnie na stylu czterolatki. To właśnie to sprawia, że Charlotte ma największy wśród swego rodzeństwa wpływ na brytyjską ekonomię. Numer 7. Zakonnica sprawiedliwą wśród narodów świata. Wydawać się może, że dla młodziutkiej Charlotte życie jest bajką. Z pewnością dużo cięższe doświadczenia miała swego czasu matka księcia Filipa, księżniczka Alicja Battenberg, teściowa obecnej królowej Elżbiety II. Od urodzenia niesłysząca, w wieku 18 lat poślubiła księcia Grecji i Danii, Andrzeja. Przeżyła załamanie nerwowe i ze stwierdzoną schizofrenią została umieszczona w szwajcarskim sanatorium. Na krótko przed tym przeszła na prawosławie i wierzyła, że rozmawia ze świętymi. W czasie II wojny światowej ukrywała w domu w Atenach żydowską rodzinę, za co później otrzymała odznaczenie sprawiedliwej wśród narodów świata. Po wojnie założyła zakon.
Numer 6. Spodnie dopiero od 8 roku życia. Czy zwróciliście uwagę, że książę Jerzy, pierwsze dziecko Kate i Williama, zawsze widywany był w krótkich spodenkach? Do czasu ślubu Harry'ego i Meghan Markle, podczas którego pojawił się w miniaturowej wersji garnituru swego ojca czy wujka, czym wzbudził niemałe zainteresowanie. A to dlatego, że taki ubiór złamał królewską tradycję mówiącą, że chłopcy mogą nosić długie spodnie dopiero od 8 roku życia, a mały Jerzy miał wówczas niecałe 5 lat. Powód takiej zasady? Bridget Sharkey z Business Insider wskazuje, że tradycyjnie długie spodnie zarezerwowane są dla starszych młodzieńców i mężczyzn, a na nogach dziecka kojarzą się z klasą średnią. Pytanie na dziś. Kto jest waszym ulubionym członkiem lub członkinią brytyjskiej rodziny królewskiej? A może uważacie, że monarchia to przeżytek? Dajcie znać w komentarzach. Numer 5. Swaty z kuzynami. Jak widać, arystokraci mają tendencję do zaznaczania swojej odrębności od zwykłego ludu. W przeszłości objawiało się to małżeństwami w ramach tego samego rodu. Takim przykładem jest związek obecnej królowej Elżbiety II z księciem Filipem. Jak wskazuje Alex Warner z Marie Claire, oboje są spokrewnieni z królową Wiktorią. Władczyni była praprababką Elżbiety ze strony ojca, z kolei Filip ma z nią związki ze strony matki. Numer 4. Wspomagana śmierć. Przez 50 lat tajemnicą pozostawały kulisy śmierci króla Jerzego V, który odszedł w 1936. To po nim tron odziedziczył jego najstarszy syn, Edward VIII, o którym opowiedziałem wam na początku odcinka. Jak podaje Mandy Kerr z portalu cheatsheet.com, władca cierpiał na zapalenie opłucnej, a jego stan był coraz gorszy. 20 stycznia jego lekarz wydał oświadczenie, że żywot króla dobiega końca. Dopiero po 50 latach, w 1986, gdy ujawniono pamiętniki lekarza, świat dowiedział się, że nie chcąc przedłużać cierpień króla, osobiście wstrzyknął mu 3/4 grama morfiny, a po chwili 1 gram kokainy. Czy królewska żona o tym wiedziała? Cóż, według magazynu The Guardian bliscy króla powiedzieli lekarzowi, że nie ma co na siłę przedłużać cierpienia. Jednak słowa o ukróceniu ich nie padły wprost. Numer 3. Elżbieta I, Tudor. Intrygujące teorie spiskowe osnute są wokół jedynego dziecka krwawego Henryka VIII i Anny Boleyn, które miało zaledwie 2,5 roku, gdy jego matka została ścięta. Mowa o Elżbiecie I, która dorobiła się przydomka królowej dziewicy, a to przez to, że nigdy nie wyszła za mąż. Jak informuje Tracy Borman z HistoryExtra.com, początkowo uważano, że Elżbieta nie chce wyjść za mąż, ponieważ miała jakieś, jak to określono, kobiece przypadłości, które sprawiały, że była bezpłodna. Ponoć niektórzy robili własne śledztwa i sprawdzali nawet bieliznę królowej, by dowiedzieć się, czy miesiączkuje. Później pojawiła się plotka, że Elżbieta była tak naprawdę mężczyzną. Mała Elżbieta miała według niej umrzeć podczas pobytu na wsi, a jej opiekunowie, bojąc się gniewu króla, mieli podmienić ją na chłopca. Prawda może być jednak dużo prostsza. Elżbieta mogła zrazić się do instytucji małżeństwa, patrząc na przykład na swego ojca.
Numer 2. Randki z siostrą Lady Di. Osobą, która poznała księcia Karola z młodziutką Dianą Spencer, była jej starsza siostra. W wiadomości tej nie byłoby nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że Sara sama wcześniej randkowała z następcą brytyjskiego tronu. Jednak relacja ta nie weszła w żadne poważniejsze stadium, a kobieta powiedziała ponoć, że nie wyszłaby za Karola niezależnie od tego, czy byłby śmieciarzem, czy królem Anglii. Cóż, niezbyt miłe stwierdzenie. Ciekawe tylko dlaczego wobec tego podsunęła go własnej siostrze. I numer 1. Książę epileptyk. Szóstym, najmłodszym dzieckiem króla Jerzego V i królowej Marii był John, który cierpiał na napady padaczkowe. Chłopiec zmarł w wieku 13 lat właśnie w wyniku jednego silnego ataku. Przez 3 ostatnie lata życia mieszkał na uboczu w odosobnionej części posiadłości Sandringham w hrabstwie Norfolk. Choć mówi się, że rodzice umieścili go tam nie chcąc, by opinia publiczna wiedziała o przypadłości syna. Niektórzy cynicznie komentowali w ten sposób jego nieobecność na koronacji ojca. To, jak podaje Wikipedia, do czasu zintensyfikowania się ataków, a więc do 11 urodzin, John od czasu do czasu uczestniczył w życiu publicznym. I to już wszystkie sekrety brytyjskiej rodziny królewskiej na dziś. Właśnie widzicie najciekawszą odpowiedź na pytanie, które zadałem w poprzednim odcinku. Jeśli chcecie zobaczyć w następnym swój komentarz, koniecznie odpowiedzcie na moje dzisiejsze pytania. Sprawdźcie również pozostałe odcinki, w których przybliżamy sekrety ważnych osób tego świata. Piona!